Wracamy do naszych katechez, mianowicie dzisiaj kończymy temat związany z Duchem Świętym. Otóż najpierw należy powiedzieć, że Duch Święty jest tym, który oprócz tych takich, nazwijmy to tak, łask zwyczajnych, które są nam udzielane, a wśród tych łask zwyczajnych oczywiście jest to łaska uświęcająca, a wcześniej jeszcze łaska uczynkowa, która jest potrzebna do tego, żebyśmy łaskę uświęcającą otrzymali, a też i w tej łasce wytrwali. To są, to jest jakby zwykłe działanie. Oczywiście oprócz tego, przypomnijmy sobie, Duch Święty udziela nam również darów, siedmiu darów, które są również tą szczególną pomocą do tego, żeby wolę Bożą codziennie wypełniać. Oprócz tego są też udzielane pewnym jednostkom dary nadzwyczajne, które jakby wykraczają poza taki zwykły porządek. Nie są one dawane wszystkim i nie są one oczywiście do zbawienia potrzebne. O ile łaska uświęcająca i w wypadku osób dorosłych łaski uczynkowe są do zbawienia koniecznie potrzebne, o tyle te łaski nadzwyczajne nie są koniecznie potrzebne. I tutaj oczywiście wśród tych darów mamy i dar czynienia cudów, i dar przemawiania w językach, i dar proroctwa, i dar rozróżniania duchów, dar widzenia, dar objawienia, dar zachwyceń i wiele, wiele, wiele innych darów, które są przez Ducha Świętego udzielane tym, którzy, których On wybiera. I zasadniczo te dary są udzielane nie tyle dla samego, nazwijmy to tak, pożytku tych, którzy, którzy te dary posiadają, co dla umocnienia wiary też całości. I mamy tutaj chociażby dla przykładu e, pierwsze wydarzenie, jakie, jakie nam jest podane, to jest właśnie Pięćdziesiątnica, kiedy Duch Święty wstępuje na apostołów i ci apostołowie przemawiają w językach. I z całą pewnością nie było to bełkotanie, tylko był, było to przemawianie w językach, które przejawiało się między innymi właśnie w tym, że wszyscy, którzy zbiegli się w okolice Wieczernika, mimo że pochodzili z różnych stron świata, rozumieli, co przemawia, co mówi Piotr apostoł i inni apostołowie. Każdy mówił, słyszymy naszą własną mowę. I tu zapewne ten cały cud polegał na tym, że to, co powiedział Piotr i inni apostołowie, było zrozumiałe dla innych. Być może oczywiście i było tak, że dostali ten dar, że jakby głosili te swoje kazanie w kilku językach, więc powtarzali je w różnych językach. Tego nie wiemy, nie, nie ma tutaj jakby, nie jest to najistotniejsze w tym momencie. Natomiast e, e, mamy oczywiście przykłady chociażby i, i w Piśmie Świętym, i na przykład daru proroctwa, które polega na tym, że ktoś dostając ten dar od Ducha Świętego jest w stanie widzieć rzeczy przyszłe. Pan Bóg mu objawia wydarzenia, których nie jest w stanie za pomocą zwykłej dedukcji zrozumieć, dojść do tego, tylko jest to coś, co żadne jakby tutaj ludzkie dociekania nie, nie poznają, natomiast Duch Święty objawia komuś jakąś tam prawdę, która jest, która jest znana tylko Bogu i ten człowiek tą prawdę prorokuje. Czy też rozróżnianie duchów, czyli odkrywanie, czy w tym wydarzeniu rzeczywiście działa Duch Boży, czy działa duch, duch zły. Wiele darów w postaci uzdrawiania, które, które były udziałem, ale też nadzwyczajnych łask, chociażby jak stygmaty czy lewitacje, które pochodzą od Pana Boga. Tutaj z tych najbardziej znanych stygmatyków oczywiście jesteśmy w stanie wymienić świętego Franciszka z Asyżu, czy też świętego Piusa z Pietrelciny, człowieka stosunkowo od nas nieodległego, który pięćdziesiąt lat nosił stygmaty Chrystusowe na swoim ciele. I to oczywiście przede wszystkim miało być darem dla innych, czyli umocnić wiarę tych ludzi, którzy właśnie chociażby i w tym dwudziestym wieku, czy chociażby za życia świętego właśnie Piusa z Pietrelciny, byli ewidentnie jakby już tutaj pod dużym wpływem modernizmu, który mimo że wtedy jeszcze był prześladowany, to już powoli wychodził z podziemi i próbował wszystko racjonalizować. A taki właśnie dar, który został udzielony temuż, temuż kapucynowi, temu zakonnikowi, był jakby uderzeniem w, ten, w tą taką mentalność racjonalną, pozytywistyczną, która w tym czasie próbowała wiarę wytłumaczyć, albo wszystkie aspekty wiary wytłumaczyć za pomocą rozumu.
Oczywiście, tak jak powiedziałem, te szczególne dary są dawane na, na miarę potrzeb i czasu. Kiedy Kościół był szczególnie mały i słaby, tych darów było więcej, ponieważ tak naprawdę te dary powodowały w dużej mierze to, że ludzie garnęli się do wiary, którzy gdy widzieli, że apostołowie działają cuda, szczególne znaki uzdrowienia, wyrzucają złego ducha, to poganie przychodzili i do, do wiary się garnęli. I to jest, to jest oczywiste. Natomiast jak wiara bardziej się ugruntowała, czy też w tych terenach, gdzie jest bardziej ugruntowana, tam nie ma potrzeby taki, przez takie nadzwyczajne zjawiska potwierdzać prawdziwość wiary i z tego też tytułu Pan Bóg mniej udziela takich, takich nadzwyczajnych darów, ponieważ sam Pan Jezus powiedział: błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Bo akt wiary przede wszystkim wynika ze słyszenia i z przyjęcia tego, co Pan Bóg objawia, a nie tyle z nadzwyczajności. Oczywiście, i tutaj jakby taka mała dygresja, sama nadzwyczajność, pewne jakby doświadczenie pewnego cudu albo doświadczenie tego, że istnieje świat nadprzyrodzony, jakieś takie namacalne doświadczenie, jest pewną pomocą czasową. To nie znaczy tak, że ktoś zobaczy, że rzeczywiście jest Pan Bóg, że Pan Bóg działa w taki nadzwyczajny sposób, że przekracza jakby prawa natury, albo na przykład, że, że jest demon. Tak? Ktoś będąc przy egzorcyzmach jakby ewidentnie widzi działanie złego ducha, to na ten moment to może być mocne takie, mocna pomoc, ale to nie znaczy, że ona będzie, to, to nie jest, może inaczej, to nie jest fundament naszej wiary. To jest pewien impuls, który może nam, e, który może nas popchać w kierunku wiary, ale wiara opiera się na poddaniu naszego rozumu temu, co Pan Bóg objawił. Te nadzwyczajne wydarzenia, one, jak to z nadzwyczajnymi wydarzeniami, one, jakby efekt tego trwa stosunkowo krótko. Pewne, pewne wydarzenia się nam gdzieś w pamięci zacierają, tracimy je jakby z, z widoku, stają się te nasze wrażenia stają się coraz słabsze i oczywiście to nie znaczy, że jak ktoś doświadczył cudu, że to już jest święty, tak? Jeżeli ktoś, nie wiem, miałby taki, taką możliwość, nie wiem, uczestniczyć we mszy świętej, której dokonałby się tak zwany cud eucharystyczny, To, że już taki człowiek pójdzie do nieba, nie, może równie dobrze odpaść od wiary i równie dobrze gdzieś tam swoją duszę zatracić. To może umocnić, ale, ale za tym musi pójść ten głęboki, wewnętrzny akt przyjęcia tego, co Pan Bóg mi daje i, i co za tym idzie, wprowadzenie tego w życie. Bo wiara bez uczynków jest martwa. Jeżeli chodzi jeszcze ostatnia sprawa, to, to ta, że Duch Święty ma szczególną rolę w kierowaniu Kościołem, który założył Pan nasz Jezus Chrystus. Duch Święty, ojcowie Kościoła o tym mówią, jest niejako duszą Kościoła. To słowo niejako to jest bardzo ważne, ponieważ to nie jest unia hipostatyczna, tak jak e, powiedzmy jest w nas dusza i ciało, jest to zupełna jedność, znaczy jesteśmy jednym bytem, chociaż mamy dwa elementy i jak się rozdzieli duszę od ciała, to, to tak naprawdę w tym momencie e, następuje śmierć, więc to jest e, taki element, który, e, to jest, to ta jedność jest naturalna, natomiast tutaj to nie jest tak, że Duch Święty tworzy z Kościołem jak, jakby jedno ciało. Jest, można tutaj powiedzieć, przez analogię, przez podobieństwo do tego zjednoczenia duszy i ciała, możemy tutaj co nieco powiedzieć o roli Ducha Świętego w Kościele. Ale o ile, zobaczmy tutaj pewną różnicę, o ile wszystko, co się dzieje w moim ciele, w sensie moralnym, odnosi się natychmiast do duszy, czyli jeżeli ja za pomocą na przykład moich zmysłów grzeszę, albo za pomocą mojego ciała czynię coś dobrego, to zasługa też jest w tym duszy, bo dusza jest tym, co kieruje moim ciałem. O tyle nie można powiedzieć, że wszystko, co się dzieje wśród ludzi Kościoła, jest niejako winą albo zasługą Ducha Świętego. Tu nie ma tak, że Duch Święty niejako przejmuje całkowicie ster, w sensie jakby, yy, że Jego wola niweluje wolę ludzką. Kościół składa się z elementu również ludzkiego, składa się z ludzi, którzy mają swoją wolną wolę i oni oczywiście mogą wybierać i mogą się opierać w niektórych momentach Duchowi Świętemu. I Duch Święty oczywiście jest przede wszystkim tym, który kieruje Kościołem i utrzymuje ten Kościół przy życiu, nim rządzi. I oczywiście rządzi nim przez, nie przez jakieś komunikaty, które przesyła bezpośrednio z nieba, tylko przez wybranych pasterzy, którzy korzystają z łaski Ducha Świętego która jest, którą On hojnie udziela tym, których ustanawia do rządzenia owczarnią Chrystusową. Ale uwaga, to nie znaczy, że każdy akt, który pochodzi od papieża czy biskupów, będzie natychmiast natchniony przez Ducha Świętego, ponieważ tu musi być też i wola działania nieomylnego, a to właśnie działanie nieomylne wynika z asystencji Ducha Świętego. Jeżeli na, bardzo ten jest skądinąd znany nam przykład tak zwanego, tak zwanego Soboru Duszpasterskiego Watykańskiego drugiego, gdzie nie było woli orzekania nieomylnego, czyli nie było jakby tego powołania się na autorytet Ducha Świętego, ażeby rozstrzygać jakieś sprawy w sposób ostateczny i nieomylny, tylko była wola podania pewnego rodzaju propozycji duszpasterskich, to oczywiście nie mo- a jeżeli te propozycje duszpasterskie jeszcze do tego są jakby sprzeczne z tym, co Kościół dotychczas podawał, to oczywiście nie można teraz powiedzieć, że Duch Święty zmienił zdanie i że tam na Soborze Trydenckim, powiedzmy, dawał takie propozycje, a w tej chwili na Soborze Watykańskim drugim daje odmienne, albo odmienne nawet od Watykańskiego pierwszego. W tym momencie oczywiście byśmy sprowadzili do śmieszności postać osobę Ducha Świętego. Duch Święty jest niezmienny, jest Bogiem i, i jest zawsze ten sam. Jego, jego wola zawsze się wyraża w ten sam sposób, więc e, oczywiście tym gwarantem również tej asystencji Ducha Świętego jest pewna ciągłość i ta, ta jakby wspólna wiara między apostołami czy Matką Bożą, którzy tam jakby u początku Kościoła się znajdują, a powiedzmy teologiem i pobożną babcią, która jest teraz. Czyli wierzymy wszyscy w to samo. Czy tam apostołowie, czy pobożna babcia, czy teolog, który wykłada na uniwersytecie. Natomiast oczywiście, jeżeli nie ma odwołania się do asystencji Ducha Świętego, to następuje w tym momencie oczywiście każdy ma swoje idee religijne, które bądź co bądź doprowadzają do tego, że nie ma w tym Boga, tylko jest wytwór mojego umysłu, czy też tworzenie religii, która będzie religią moją, dla mnie, pasującą do mojego świata, światopoglądu. Czy to ze względu na ambicje naukowe będę chciał wytłumaczyć wszystko racjonalnie, gdzie jednak wszystkiego racjonalnie się nie da wytłumaczyć, coś nie coś się da, oczywiście, ale nie wszystko, albo będę ją dostosowywał do mojej moralności, która, która bądź co bądź każdego człowieka ta moralność gdzieś tam w czymś kuleje. Nie ma takich, którzy by byli idealni, nienaganni i by teraz oni mogli rzeczywiście odtworzyć religię taką, jaka jest. Więc poddanie się kierowaniu Ducha Świętego, który przez wieki Utrzymywał Kościół w jedności między innymi doktrynalnej, jest gwarantem, że Kościół będzie nieomylny. Więc wszelkie powiedzenie, że to jest przedsoborowe, więc nieaktualne, jest tak naprawdę zaprzeczeniem w tym momencie albo od, odmową Duchowi Świętemu prowadzenia Kościoła. Natomiast oczywiście tak czy inaczej, nawet w tym najgłębszym kryzysie, jakim się teraz znajdujemy, Duch Święty nie dopuścił do tego, ażeby wiara katolicka całkowicie została zniwelowana, żeby została zapomniana, chociaż po ludzku rzecz, rzecz ujmując, wydawało się, że blisko tego było. Jakby gdzieś w pewnym momencie, można powiedzieć, przez źle zrozumiane posłuszeństwo biskupi, a zatem i kler, i potem wierni, jakby pozostawiali w to, co dotychczas wierzyli, przyjmując nową religię, nową wiarę. I oczywiście Duch Święty, żeby tym Kościołem kierować, w tych najbardziej niebezpiecznych czasach wzbudza szczególne postacie, które no, bądź co bądź czasami jako jednostki przeciwko wszystkim występują. I takim przykładem chociażby był e, święty Atanazy, który w czasie kryzysu ariańskiego, który ten, tamten kryzys można śmiało porównać do tej sytuacji, w jakiej się obecnie Kościół znajduje. E, biskupi masowo właściwie, mimo Soboru Nicejskiego, który arianizm potępił i odrzucił jako herezję, mimo to przez różnego rodzaju intrygi doprowadzili do tego, że Kościół się obudził ariański. Świat cały się obudził i stwierdził, że jest ariański. Większość biskupów była arianami i pojawił się między innymi obrońca Soboru Nicejskiego, czy obrońca ortodoksji. No nie, nie tak, żeby zupełnie sam, ale można powiedzieć prawie sam wobec całego świata. Prawie sam wobec cesarza, prawie sam wobec całego światowego episkopatu, wyrzucany wielokrotnie ze swojej diecezji aleksandryjskiej, tułający się po różnych częściach i tam, gdzie go wyganiano, gdzie miał swoją banicję, tam wiarę ortodoksyjną wzbudzał. Przez papieża był broniony, ale mimo wszystko nawet w pewnym momencie pod naciskiem cesarza został nawet potępiony przez papieża Liberiusza, a mimo to on był niezłomny w wyznawaniu wiary i ta jego niezłomność przyczyniła się do tego, że ostatecznie teraz, w tym momencie o arianizmie wiemy właściwie tylko z historii. Są jakieś tam oczywiście sekty, które są pochodną od arianizmu, ale to są, to są jakieś tam powiedzmy takie jak Świadkowie Jehowy, gdzieś tam w jakiś sposób możemy ich tam zaliczyć, tak zwani unitarianie, ale to, to jest jakaś tam groteska na dobrą sprawę. Natomiast arianizm, który w tym momencie był dominujący, w czasach Atanazego przestał być dominujący. Mamy oczywiście w momencie niewoli awiniońskiej pojawia się święta Katarzyna ze Sieny, która doprowadza do tego, że papież wraca z Awinionu do Rzymu, czy wobec, e, wobec całego tego zagrożenia, jakim było protestantyzm, Pan Bóg powołuje wśród wielu, bo kilku wielkich mężów zostało powołanych do obrony ortodoksji, między innymi nasz kardynał Hozjusz, ale również święty Ignacy Loyola, który zakłada Towarzystwo Jezusowe, które przeciw, przeciwstawia się temu wielkiemu zagrożeniu. I śmiało chyba możemy tutaj powiedzieć, i nie będzie to żadnym nadużyciem, że w momencie tego kryzysu modernistycznego Duch Święty również powołał i naszego założyciela, czcigodnego arcybiskupa Lefebvre'a, który właściwie sam jeden w towarzystwie biskupa de Castro Mayer stanął wobec całego świata, przeciw całemu światu, przeciw całemu episkopatowi, ażeby bronić tej wiary, którą otrzymał za pomocą tradycji. To jest, to jest ta, to również nadzwyczajne działanie, że w takich szczególnych sytuacjach Bóg powołuje opatrznościowych mężów, którzy, i niewiasty oczywiście, którzy bronią wiary przed wielkim zagrożeniem. I tutaj też należy dodać, że Duch Święty również daje we wszystkich czasach postaci świętych, którzy mają niejako być dla nas i przykładem, wyrzutem sumienia i zarazem orędownikami u Boga. I, i tutaj z tego też tytułu mamy też Duchowi Świętemu, który poszczególne osoby doprowadza do nadzwyczajnej świętości, do heroiczności cnót, czy też do męczeństwa dziękować, ponieważ i chwała Boża w tym się objawia w świętych, ale również i to, co jest istotne, przez świętych odnawia się wiara wśród ludzi, odnawia się gorliwość i dlatego też o świętych musimy się modlić, Ducha Świętego błagać, ażeby natchnął coraz więcej ludzi, którzy hojnie, wielkodusznie na to Boże wezwanie odpowiedzą, uświęcając siebie i przez to też doprowadzając do odnowy wiary, do odnowy gorliwości, do odnowy moralności i duchowości jak najwięcej katolików, którzy często żyją zupełnie w świecie letnim, obojętnym i nie troszczą się ani o swoje zbawienie, ani też o pomnożenie chwały Bożej.